No cześć! Witam Was bardzo serdecznie w już trzecim odcinku z serii Zostań Gwiazdą. Dzisiaj zaczynamy sobie z takiego kadru, żeby trochę zaspoilerować Wam to, co robiłam tak poza nagraniami. Ale spoiler nie jest taki tragiczny, bo pokażę Wam to teraz. Dzień dobry, panie naprawiaczu. W sumie to nie mamy jak za bardzo szastać pieniędzmi, więc wygląda to y, tak. A no tak. No, definitywnie nie możemy y, szastać pieniędzmi. Najważniejsze, że mamy kompa. Mamy też sobie miejsce do spoczynku. Chciałam jeszcze dać jakąś biblioteczkę, ale na to niestety nie starczyło. Aktualnie jesteśmy na minusie. Komputer jest najgorszy z możliwych. Także super, bo na komputerze Miku nie można robić rzeczy, które można robić na normalnym komputerze jak coś. Kobitki jest teraz problem taki troszeczkę, taki troszeczkę słaby, bo żarcia w lodówce brak, zostały tylko klasyczne babeczki waniliowe, jakoś kiepska. Siema Hilary. No trudno. <laughs> Nie ma pieniędzy, nie ma resztek. Nie przemyślałam tego. Ale dzisiaj pewnie będą tantiemy czy coś. A przynajmniej mam taką nadzieję. A na którą było to rozdanie nagród czy coś? Ja się w ogóle dokopię do tego teraz. Weź to teraz znajdź, weź to znajdź. E, o, o, o. E, niedziela o dziewiętnastej. Dobrze pamiętałam. O, tantiemy właśnie przyszły. A, no to dobra, to możesz coś ugotować, Miku. Uratowali nam dupska. O, to może będzie mnie stać na biblioteczkę jeszcze jakąś. Tak jak planowałam na początku. Tylko trochę duża. A mogłabym ją pomniejszyć? To będzie oszukaństwo, ale i tak nachodzi teraz na to. Mm. Czemu mam białe obicia? Nie chcę białych obić, nie chcę szarych obić, chcę wszystko czarne. O mój Boże, ty... Eee. O, hej. Ale oczywiście nie ma takiego koloru, które byłoby koloru tych okien. Dobra, to może do fa- fatelu dopasuje, ale to głupio wygląda teraz nad tym parapetem. Dlaczego tu się nic nie zgadza kolorystycznie? Będzie tu. I teraz to idzie tu. Tak będzie lepiej. Okej. Skończyłam. Final touch. Zastanawiam się, czy by tego nie oddzielić tutaj też jakimś półścianką czy coś. Może, może nawet ścianą i tutaj by się kiedyś dało telewizor na ścianę. Tylko to rozdanie nagród to gdzie jest? Mhm. Nowe trendy. Organy piszczałkowe? Agresywne vlogi, pomysłowy vlog. Jakby cię tutaj zdenerwować, Miku? Weź poczytaj komentarze na Instagramie czy coś. Dobra, może najpierw zrobimy tę recenzję kosmetyków. Będzie najłatwiej. Cosplay Miku Makeup Tutorial. <laughs> Miku, od z kompa do kompa, tak? Miku, wracaj. Ktoś dzwoni. Z jednej strony prestiż i większe zarobki, a z drugiej nawał pracy i więcej obowiązków. Czy warto starać się o awans? Jasny awans!
Dzięki, na początku było trochę nerwów, ale teraz się cieszę. Usłyszałam dźwięk awansu, dostała awans tak od razu? O, Mika ma czwarty poziom umiejętności produkcji medialnej. Mika odkrywa swoją drugą naturę. Opatrywanie w słowa kluczowe. Teraz może tworzyć więcej utworów i ma do dyspozycji dodatkowe opcje remiksowania przy stanowisku muzycznym. A no tak, przecież jest jeszcze to stanowisko muzyczne. Czemu ja o tym zapomniałam? To tak pasuje do Miku. Stanowisko mu... A. No to jedne tantiemy i będzie. Mm, i gdzie to będzie? Chyba najgorętsze miejsce w mieście? To wygląda jak miejsce, w którym można by, można by otrzymać nagrodę, tylko że musimy się dostać. Możemy oszukać, póki nie ma bramkarza? Nie. Kurde bele. Nie mamy też pieniędzy, żeby przekupywać ludzi. Wymagania trzygwiazdkowe, tak? Drzwi wyłącznie dla V I P ów. A jest jakieś boczne przejście może? No, zamknięte. Mm. Po co robią boczne przejście, jak jest zamknięte? No dobra, stary. Kto tu na bramce siedzi? Znamy barmana, możemy wejść w takim razie. Czas na gwiezdne rynki? Gwiezdne wojny. O, o, drzwi są otwarte. My znamy tutaj y, Tom. Holly. Holly znamy. To możemy wejść? Gospodarz i Wilburak. Znamy gospodarza, znamy barmana. Proszę wpuścić ludzi. Jak mam tu wejść? dziewiętnasta zaraz się rozpocznie. I jeszcze Judith. Judith też znam. No kurde bele, bramkarza nie ma. Nie ma nawet kogo przekupywać. Kochają mnie, naprawdę mnie kochają, wykrzyknął. To jest ten Thorne. Otrzymując nagrodę Gwiezdny Ryk. No i będziemy oglądać ceremonię przez okno. Przepraszam bardzo, miałam zaproszenie. Miałam zaproszenie. Jest! Marla, spóźniłaś się. Przekonywanie jest zbędne. Masz już możliwość wejścia do środka. Nie mam. Jak klikam, to nie mogę. Czy ja coś robię źle? Nie wpuścili nas na salę na pochybel skurczybykom. Wszystkie gwiazdy to są chamy. Podaj jeszcze piwo. Thorne, co się drzesz? Ty przynajmniej tutaj siedzisz. Walerian wygrywa nagrodę Gwiezdny Ryk. Będzie dumnie nosił ją na szyi jako znak sławy i modowe przesłanie. To nieźle będziesz ją nosił na szyi. Powodzenia. Mają tutaj złote kible. Luksus. O, może jak ją pobijesz, to będzie nieprzytomna i wszyscy wejdziemy. Dawaj, Malcolm! Nie wierzę, że kibicuję tobie, a nie Marli. A nie no, ją nie pobijesz. To by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszą nagrodę wręczenia nagród. Gratulujemy wszystkim zwycięzcom i do zobaczenia wkrótce. Aha, no to było cudowne. Cu-, cudowne doświadczenie życiowe.
Fajnie było, ale poważnie, ja coś źle zrobiłam, czy to się zbagowało? Mam nadzieję, że się zbagowało i nie jestem debilem. <gasps> Mika jest teraz jednogwiazdkową celebrytką! Obiecująca debiutantka Mika wkroczyła na drogę sławy i to pierwsza, kurde, spodziewałam się, że bardziej Ai będzie. Po raz pierwszy w życiu zdobyła swój własny punkt sławy. Za punkty te można kupować w panelu informacji o sławie bonusy sławy. Mniej przyjemne oblicze popularności, którego może teraz doświadczyć Mika, to możliwość nabawienia się dziwactwa, czyli osobistego, czyli osobliwego zachowania, będącego konsekwencją podejmowanych przez nią działań. Wow! Punkty sławy, bo ty chcesz wydawać punkty sławy, kupić bonus sławy. Współpraca biznesowa. Wysyłaj filmy, by zdobywać sławę i pieniądze. Mika będzie teraz zyskiwać więcej sławy za filmy wysyłane za pośrednictwem stanowiska filmowego lub muzycznego. Ponadto jej rosnący wpływ na opinie i wybory fanów sprawia, że zaczynają się nią interesować znane marki pragnące, by promowała ich produkty. Mika będzie co pewien czas otrzymywać od agencji reklamowych telefony z propozycjami opublikowania w określonym czasie dobrze płatnych filmów. To brzmi super. Nawiązywanie znajomości. Łatwość nawiązywania kontaktów z bardziej sławnymi gwiazdami. Śmiałość w kontaktach towarzyskich sprawia, że Mika z łatwością znajduje wspólny język ze sławniejszymi od siebie gwiazdami, prowadząc rozmowę w taki sposób, by szybko przejść od znajomości do przyjaźni. Ponieważ Mika ma smykałkę do nawiązywania relacji, jej sławę zwiększy dowolna interakcja społeczna ze znajomą gwiazdą, a interakcje z celebrytami wyższego poziomu poskutkują jeszcze większym skokiem rozpoznawalności. Uuu, to jest spoko. To chyba dla Ai by pasowało. Zauważalność. Szansa na zdobycie większej sławy dzięki umiejętnościom i działaniom związanych z karierą. Mika ma w sobie to coś, dzięki czemu od razu wyróżnia się z tłumu i nie sposób jej nie zauważyć. Ten aspekt jej osobowości sprawia, że ma szansę szybciej zdobyć uwagę publiczności, posługując się tylko jedną umiejętnością albo działaniem związanym z karierą i zyskać dodatkową sławę. Mhm. Myślę, że chciałabym jechać tak drzewko po kolei, że jak już zacznę coś robić, to jechać aż do końca i żeby Mika i Ai miały inne drzewko, więc chyba Mice weźmiemy to, bo to do niej najbardziej pasuje. Widzę światło reflektor. O, to nie, nie, nie. On jest jakoś dobra, czyli jest dobrze. Trendy są takie same, agresywne vlogi. Mam nadzieję, że ktoś się zdenerwuje dzisiaj w szkole. Dobra, leć. Lecimy na plan. Cześć, Judith. Judith, nie uciekaj, Judith. Przygotuj fryzurę i makijaż. Można? Można. Teraz będę miała traumę do końca życia. No, świetny makijaż. Taki żaden. Ale masz fryza. Zdrapali ci farbę z włosów. Mateusz Mucha. Wyglądasz jak burak. Co macie tutaj dzisiaj? Dla mnie?
Pizka, ale bym sobie zjadła pizzkę. Możemy już rozmawiać z Judith normalnie? To czekaj, ja chcę komplementy poprawić. No i super, możemy już rozmawiać z Judith. Jak normalne ludzie. A nie krzyczeć do niej. Czemu tutaj nie ma tynku na ścianach? Znaczy, jest tynk, nie ma farby. Halo. Lubisz samochody? Czy jesteś blacharą? Idziesz mu tam zgłosić tą gotowość? Czy będziesz niemiła dla ludzi? Przecież to widzę, co ty, Alberta, jesteś. I czemuż Judith? Ale malutkie misiaczki, a to takie gigantyczne. Jest taka zabawka w ogóle?
Ah, ooh. Anji Nubu Nubu. Zerza.
No bo to jest dzieciak, czyli coś do dziecka, dzie dziecka śpiewa. Do dziecków. To jest Kaleb? Nie, to jest jakieś dziecko. Ten królik jest z innego dodatku. Holly, pamiętasz naszą rozmowę? Awansowano mnie, tak? Ja wiedziałam to szybciej niż ty. I mnie chyba też awansowano. Cięcie! Anna Izabela zakończyła kręcenie swoich scen, ekipa się pakuje, a nakręcony materiał zostanie wysłany do montażu. Słaba pieniądze, tak. Anna Izabela awansowała i teraz będzie pracować jako występująca gościnnie. Zyskuje też możliwość udziału w nowych przesłuchaniach. Super. O nie, rachunki! Największy wróg człowieka. I podatki. E, to było, to było dzikość płomieni. Dobrze. Oj, nie przeczytałam. To sobie przeczytajcie sami. Potrzebujemy mikrofonu dla ciebie, żebyś ćwiczyła umiejętności komediowe. No właśnie. Jakie ty masz umiejętności komediowe? Trzecie. A dobra, nieważne. Nie było tematu. Co możemy zrobić z tym? Sand Planet i z cyjanowym ci do twarzy. Może je połączymy? Inspirujący blog. A to jest, miał być pomysłowy vlog. Dobra, to porady kosmetyczne <laughs> jeszcze w takim razie. Chcesz zatytułować ten film. A co to było? Może być tak. Już nie pamiętam, co ja łączyłam. Ja mam taką krótką pamięć, że to masakra. I co teraz jest? Porady modowe. Hashtag. Najwyraźniej w cyjanowym cię do twarzy i Sand Planet zupełnie do siebie nie pasują. Film stracił przez to sporo na jakości. Aha. Czyli może polepszyć jakość i może pogorszyć jakość. Okej, rozumiem. Kurde, ile ci brakuje? Mika to cię prześcignie dwukrotnie. Wbijaj. Jesteś rozgniewana, pożyczysz? Potrzebuję do vloga. Potrzebuję na content. Nie jestem dobra w poradach kosmetycznych. Odegraj scenę romantyczną dla napiwków we własnym domu. No dobrze. Ciekawe, kto ci da napiwek, Mika?
Mwah. Ah.
Coś ci się przykleiło.
Romanza.
Romanza. Lepiej niż ostatnio, lepiej. Bezbłędne zagranie. Sposób, w jaki te kwestie zostały wypowiedziane, to głębokie spojrzenie. Normalnie nogi się uginają. Ale ty wiesz, że to było na niby, nie? Idziesz jutro na to przesłuchanie, czy we wtorek? Jutro jest wtorek. Rozwiązana sprawa. Nie ufam ci z gotowaniem, no ale dobra. Mika śpi. To nie wiem, robimy dzisiaj wycieczkę, jak w każdym odcinku? Muzeum Plumbob Pictures. Pójdziemy tam. To nasza agencja. Judith? Judith. Co ty masz na głowie? Holly.
Ciebie coś boli? O, o, robią nam zdjęcia, robią nam zdjęcia, tak! Razem. Zobacz, jesteśmy przyjaciółkami, jesteśmy przyjaciółkami. Pani Bocian. A więc to tutaj się podziały bociany. Okej, to wy sobie tutaj pogadajcie, a ja popatrzę, jak to muzeum wygląda. Mhm. Tylko jedna <laughs> skamieniała czacha, a reszta to puste pomieszczenia i znowu... Nie, mniej obskurny kibel niż na planie na pewno. O, cześć, Darku Marzycielu. Dobra, u góry jest troszeczkę lepiej. O, to jest fajne. Oj, jakieś... Aha, tu są jakieś rekwizyty z filmów. Kumam, kumam. O, jakiś ufok. A, to są stroje, które były w filmach. Nie no, ale pomysł super, moim zdaniem. Tylko wykonanie trochę, no biednie tu. No bo to jest już ostatnie piętro, znaczy się pierwsze i ostatnie. Ta czacha, ta czacha. Dobra, na ścianie też coś jest. Dwa obrazy na ścianie i czacha, super. Trzy obrazy na ścianie, dobra, zauważyłam. Kulka. Ona miała tą kulkę na głowie. I to jest... Co to jest? A, to jest niebiańska kryształowa korona. Czyli ona sobie lansowała mózg po prostu. Okej. Aby użyć, przesuń kursor na dowolny kryształ, aby dowiedzieć się, jakie posiada właściwości. A, kamieniara. Okej. Też jestem. Pamiętacie, jak mówiłam kiedyś, że jestem kamieniarą w odcinku z Witaj w pracy? No to później dostałam kamieni nerkowych, także <laughs> nie polecam mówić tego na głos. Nie bądź niemiła! A nie, to ona jest niemiła. Ej, weź się nie wtryniaj. Gavin. No, to ty na mnie nakrzyczałaś, ale niech będzie. O, możesz odegrać z nią scenę dla napiwków? Tak. Romantyczną scenę dawaj z Judith. Przydałyby się paparazzi teraz.
Bakishla Numbo.
I co, plepsy? I co? Tak żal dupę ściska, że sobie poszli. Podobało się? Podobało się? Dokładnie tak. O, i trzynaście simolonów. Wspaniale. Dobra, wracam już do domku. Muzeum jest pomysłowe, fajne, tylko troszeczkę zbyt biedne. Tak podsumowując. Odegraj scenę z musicalu. Będziesz śpiewać? <laughs> Okej.
Zagadoo Rangu, Zagadoo Yibs, Do a floof, Yabba horn foo, Sepane Yebzi.
Okej, to było fajne. Kupimy Miku prezent, niespodziankę. Amatorski plan filmowy może sobie zrobimy z tyłu kiedyś.
Ale na razie, na razie, na razie, na razie komputerek. Gdzie jest ten komputerek? Stanowisko muzyczne, proszę bardzo. Damy pod oknem. Oj, nie w oknie, pod oknem. No i cool. Trochę zagracone masz tą sypialnię, no ale trudno. Wyprodukuj nowy utwór. Kurde, super. A i nie spaliła kuchni tak w ogóle. Dumna jestem. Uuu, bo ty możesz już takie nowe rzeczy robić. Rok kalkulatorowy. Podoba mi się. U, u, robisz coś nowego. No i to jest cool. Ale to i tak nie jest nagrywanie coverów jak coś. Chodziło mi o śpiewanie, ale robienie muzyki też jest git. Tak oddaję w pół honoru. Odwołuję to, co powiedziałam w połowie. Jeśli tak można. Jeśli nie można, to i tak to zrobiłam. I co, i to kiedyś skończysz to robić? A, to ja muszę tutaj coś klikać. Magia syntezatora, tak. Chyba tyle wystarczy. Zapisz utwór. Chodź pomaluj mojego plomboba. Dobra, nazwę to pierwszą piosenką, jaką zobaczyłam u Miku. By ta noc mogła opanować świat, protagonista sceny patrzeć ma za krat. Czy tylko ja widzę ten stan? Czas uciekać, bo to wszystko fałsz. Tada! Tada! Cudowne! Wydaj utwór! Mika, skomponowany przez ciebie utwór Everlasting Night został wysłany do serwisu Simfy, Simify. Teraz każdy może go posłuchać. Miejmy nadzieję, że stanie się popularny i zwróci uwagę wytwórni muzycznej. Uuu, maka. No, to jest dużo zabawy. A Aj poszła na przesłuchania, ja nie ogarnam. <laughs> A i tak zdobędzie tę rolę. Znamy Aj. Przesłuchanie zakończone sukcesem. Anna Izabela, dyrektor obsady, uznał, że twoje umiejętności są wystarczające. Jak tylko rozpocznie, rozpoczną się zdjęcia, musisz zgłosić się po porady reżyserskie. Z naszych informacji wynika, że Dzikość płomieni odpowiada o, opowiada o zabiegach i umizgach, <laughs> jakie należy przeprowadzić, zanim dojdzie do Barabara. Niestety nie wiemy, jaką rolę odgrywają w tym wszystkim ogniska i namioty. No to będzie ciekawy odcinek za tydzień. A, bo ja muszę to wysłać. Dobry bit, nowa fala, muzyczna machina Maxis. To to. Cześć, Krzysiu. Elo, ziomalka, twoja muza daje radę. Jestem producentem z dobrego bitu i myślę, że dobijemy targu, yo. Piszesz się na to? Krzysiu, ty jesteś lekarzem. Krzysztofie, czy ty mnie właśnie skamujesz? Dobra, ale jestem ciekawa, co się stanie, jak kliknę OK. Podpisano kontrakt z wytwórnią Dobry Bit. Bita pod... <laughs> Bita. Miko podpisała kontrakt z wytwórnią muzyczną, dzięki czemu może liczyć na dodatkowe tantiemy. Dla zmaksymalizowania zysków najlepiej regularnie wydawać piosenki. Uwaga, jeśli przez dłuższy czas Mika nie opublikuje żadnego utworu, wytwórnia może z niej zrezygnować. Korzystaj z telefonu i za pomocą opcji zgłoś się, sprawdzaj, jakie zadania przygotowała dla Ciebie wytwórnia i ile masz czasu na ich wykonanie. Wow, wow, wow. Dzień dobry. A, to jest Holly, Boże.
Zmieniłaś się, odkąd się ostatnio widziałyśmy. Zacznijmy, jak skończyliśmy. W sumie, why not? Okej, a więc myślę, że tym akcentem zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. W następnym odcinku oczywiście idziemy znowu na plan. Tam ogarniemy to dziwne zlecenie, które do nas przyszło. Zajmiemy się też karierą muzyczną Miki i pobawimy się tymi agencjami, wytwórniami i tak dalej. No ale na dzisiaj to już koniec, jak już mówiłam. Dziękuję bardzo, że dotrwaliście do końca tego odcinka i do zobaczenia w kolejnym. Bye! By ta noc mogła opanować świat, protagonista sceny patrzeć ma za krat. Czy tylko ja widzę ten stan? Czas uciekać, bo to wszystko fałsz.